W dzisiejszej Ewangelii możemy odnaleźć się wśród tłumu, który słucha Jezusa. Jest już trzy dni razem z nim i brakuje chleba. Czyli dzisiaj jesteśmy razem z Jezusem i uczestniczymy w cudzie rozmnożenia chleba. No właśnie, a jak znowu motyw chleba, to ponownie nasze myśli powinny iść w stronę Eucharystii. To na pewno nie przypadek, że dzisiaj sobota. A jutro, ten dzień Eucharystii, niedziela, Jezus chce nas zaprosić na ucztę. Ale żeby dobrze przeżyć Eucharystię, bo dzisiaj właśnie kilka słów o tym. Dobrze też, żebyśmy sobie przypomnieli te dwie ostatnie Ewangelie z, z piątku i z czwartku, które mogą być dla nas świetną wskazówką, jak dobrze przeżywać. Eucharystię. Najpierw ta czwartkowa poganka syrofenicjanka podchodzi do Jezusa, i jest ta, ta, ta dziwna, trochę, nawet kontrowersyjna rozmowa między nią a Zbawicielem, i ta jej pokora w podejściu do Jezusa, że ona jest skłonna jeść te okruszyny, które spadają. Ze stołu Panów, że ona, ona widzi, że ona nie zasłużyła na to, żeby być przy, przy Zbawicielu, przy Panie, tak jak Jezu, ona nazywa Jezusa. I wczorajsza Ewangelia, czyli uzdrowienie głucho Niemego i te słowa Jezusa otwórz się. Otwórz się, możemy y, oczywiście szeroko rozumieć, czy nawet powinniśmy przede wszystkim rozumieć te słowa. Jako otwarcie duchowe, jako otwarcie przede wszystkim na, na słowa Jezusa Chrystusa. Więc yy, właśnie w Eucharystii, której będziemy uczestniczyć, czy może już dzisiaj wieczorem, albo jutro, i niezależnie, czy w domu, czy, czy bezpośrednio w kościele, tak jak będziemy mogli, yy, przypatrzmy się tym, tym, tym dwóm Ewangeliom i uczmy się, właśnie, yy, Dobrego przygotowania, dobrego przeżycia Eucharystii. Najpierw ta postawa pokory. Nie jestem godny, Panie, żeby tu stać, jak ta syrofenicjanka. Zbiorę nawet te okruchy, ale wiem, że przy Tobie to jest moje miejsce. Chcę być tutaj, przy Tobie. I, i ta sytuacja, czy ten cud, właśnie zgłuchoniemym, kiedy żebyśmy usłyszeli te słowa Jezusa, otwórz się. Otwórz się, bo czasami możemy być zamknięci na działanie Jezusa. Możemy być zamknięci na słowo Boże, na znaki, które się dzieją na, na, na Eucharystii. Więc usiądźmy wygodnie, tak jak Jezus zaprasza tych wszystkich zebranych wokół Niego, żeby usiedli, żeby spożyli z Nim wieczerze, bo to jest czas łaski, to jest czas cudu, to jest czas działania Zbawiciela. Uczestniczmy z wiarą w Eucharystii, czy w naszych domach, czy, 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 czy właśnie w Kościele, jeśli będzie mi taką możliwość. Podchodźmy do Jezusa z pokorą, ale też z wiarą, że jesteśmy przy źródle, jesteśmy przy tym, przy którym możemy się czuć po prostu bezpiecznie.